Hej, cześć siemanko, ja jestem SwetR, a to jest kolejny odcinek z Maneater. I teraz muszę rzucić okiem na nowy okręt Pita. No, masakra. Koniec. <laughs> Nie, no nie koniec. Blisko końcówki jesteśmy.
Pete has a new boat, and from the looks of it, there are several features probably not legal for civilian use.
So you found me. So what?
Pete, I don't know what all this is, but you're scaring us.
<laughs> What you gotta be scared about? You a shark?
Pete, I don't want to, but I think we need to get the police, maybe the Coast Guard involved.
You think I'm crazy? No, I'm the most sane man you ever seen. Look, I didn't get here easy. But when some shark take everything I got, I give her the same chance she gave my boy. None! Now get the f off my boat before I kill you too. The f I say! Hope you got a hunger on! We serving shark etouffee tonight!
Okej.
Pete has built an impressive battleship, but will it be enough to endure the prehistoric might of a mega shark?
O kurde, wyremontował sobie. Ale to tutaj? Okej. Pete łuska. Czyli co? Finał. Kurde, niepotrzebnie <laughs> zaczynam nagrywać kolejny raz, ale to najwyżej dostaniecie dwuminutowe nagranie. To jest kawałek, 100. <laughs> Dwuminutowe nagranie dostaniecie i tyle. Ej, bo ja przypomniałem sobie teraz, że ten przerywnik filmowy, no to ja zrobiłem jego ten. Syna. <laughs> Dwuminutowe nagranie, kurwa? Nie, no ja z nim będę trochę dwułączył długo, nie? Czekaj, jestem gotowy w ogóle na tą walkę. Pokażcie mi ten dziennik. Dziennik gałęzia. Mam 57 tysięcy tego. A, damy radę chyba. Nie wiem. <laughs> Najwyżej nie. Najwyżej nie dam rady.
Hello there, girlie. As you can see, I came prepared today.
Dobra.
I'ma fix you up real pretty.
Ta, urządzisz? To dawaj, pokaż.
Got you right in my sights.
Ta? Na muszę, ta? No to dawaj. Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić, bo...
I will chum y'all up.
A, dobra, już wiem, co ja mam zrobić. No, wystrzel. Wystrzel, wystrzel.
Bet you didn't think I had torpedoes.
Nie! Kurwa. Puściłem.
Gonna hurt you bad.
Nie, nie. Bo ja muszę ten, rzucać tymi torpedami.
I will. Get that thing back online. This boat comes everything.
No i chuj. <laughs> Wypuściłem petardę. Torpedę, sorry.
Can y'all outswim a torpedo?
Nie złapałem? Naprawdę? Ja pierdolę.
It's about the end for you.
Zbliża się twój koniec. No nie. Nie sądzę, żeby...
Right in my sights.
Ja nie umiem tych torped. No właśnie, nie umiem tych torped łapać. Kurwa. Nie pierdolę.
I will chum y'all up.
Leci torpeda.
Bet you didn't think I had.
No kurwa, oczywiście, że nie trafiłem w to, co chciałem, nie? No i oczywiście też torpedy nie złapałem. Ja pierdolę.
Gonna hurt you bad.
No nie, no ja nie umiem. Ciężko jest, to nie jest takie łatwe, nie? No właśnie.
This boat comes everything.
No. I jak ja mam to złapać?
Can y'all outswim a torpedo?
Jak kurwa. A jebać to, kurwa. Ja pierdzielę. No teraz, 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 teraz. No i poszła! No i poleciała, nie? Dobra. Nie trafiłem. Nie trafiłem w to. Masakra. Ja grać nie umiem. Kurwa. Dostał. Poszki leci. Potrzebne wsparcie. Bracie do roboty. No dzielo, pokonaj łowców w łodziach. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie ma sprawy. Lecimy. Już. Rozkręcamy imprezę. Dajcie mi tu wszystkich najlepiej. Dobra. No wiem, że masz torpedy już. No nie złapałem! Kurwa. <laughs> Jep. Koniec. Dziękuję.
Kill you, the last thing I do. Laissez le bon temps rouler.
I suppose there's a lesson to be gleaned here. Something about how the increasing commodification of the natural world has placed humans on a collision course with an environmental apocalypse. But this is a basic cable show where people tune in to watch sharks kill people and people kill sharks. So until next fishing season, this is Maneater.
Koniec! <laughs> Masakra. To nic. Mogłem już nagrywać do końca. Nie chce mi się ich łączyć tych filmów. Dam wam dwa po prostu i tyle. Jak gram, to fajna. Udało się przynajmniej ją zakończyć. Finał. Finał Maneater. O Jezu. Jeszcze DLC jest, ale wiecie co, mam dosyć tej gry. <laughs> Za dużo morderstwa. Ale fajna gra. <laughs> Na pewno. Ech, przyjemnie mi się w to grało. Ta seria była przepotężna. Niech się skończą napisy i zobaczymy, co tam dalej jest. Czy będzie coś jeszcze, czy już to wszystko, co mają nam twórcy tej gry do zaoferowania. Piękna gra, naprawdę. Powiem to tak, dla mnie ta gra była ciekawa, bardzo ciekawa. Komentarz na koniec do napisów końcowych to nigdy nie umiałem dawać.
Przepiękna gra. <laughs> Było problemów z nią, bo nieraz przylagowała, nieraz się nawet i skraszowała. Ale naprawdę i tak dobra gra. Na pewno na nudę, nie? Bo to nie jest jakaś długa gra. To jest gra na nudę po prostu. Gra na nudę. W sumie i tak nie wiem, czy życie rekina by miało dłuższą fabułę tutaj. No wątpię, to chyba tutaj twórcy wszystko co mogli zrobić, już zrobili. Nie widzę i już dalszej, nie było dalszego potencjału tej gry, nie? Tak jakby. No przynajmniej ja mam takie odczucie, że potencjał już został w 100% wykorzystywany, co by mogli dać do życia rekina, nie? Nic innego raczej by nie mogli. No i jest finał. Kurde, myślałem, że po ostatnim odcinku to jeszcze trochę do finału zostało. <laughs> A to już koniec. Wiecie, ja myślałem, że zostało na jakieś pół godziny materiału chociaż. A to nawet nie było 10 minut, a już koniec. No nic, za to dostanie się bardzo krótki <laughs> materiał, nie? Ale przecudowna gra. Pośmiałem się. Na pewno ciekawa rozgrywka. Teraz coś będę musiał znowu wam wymyśleć, nie? Żeby fabułę. Żeby nie fabułę, tylko żeby seria była jakaś kolejna. Myślę nad grą The Quarry. Ale bym musiał zobaczyć chociaż trailer tej gry i... O Boże. Koniec tych napisów? <laughs> Bo już trochę trwają te napisy, nie?
A ja już nawet nie wiem, jak dalej mam ciągnąć całą rozmowę, nie? Nie wiem, co jeszcze mogę dorzucić od siebie. Jednemu ta gra pasuje, drugiemu nie. Dla mnie była znakomitą grą. Udało ci się ukończyć główny wątek fabularny, ale możesz nadal polować, rosnąć i ewoluować. Zapytwiście. Dobra. Poziom gracza 30 mega. Udało ci się znaleźć gałęzie ewolucji 17 na 26. Ranga niesławy 8. Czas gry 7 godzin 20 minut. Zatoka Langusta 9, Bagno Fatwick 82, Jezioro Dead Horse 90%, Złote Brzegi 88, Kawiarowy Przylądek 63, Piaski Obfitości 69, Szafirowa Zatoka 55 i Zatoka 54. Nic nie robiłem na 100%.
The shark has somehow survived the multi-gigajoule explosion unscathed. But just like that, she's on to other things. In case you're wondering about me, the network Namby Pamby's canceled our program due to depictions of actual death. So I'm now broadcasting online, free from the meddling of censorious busybodies.
Niepospolite zapachy. O, to ciekawe. Koniec fabuły. Niepospolite zapachy? Co to może być? Tu. Tu. Nie no, tak serio? To nie wiem. Przerywnik filmowy też?
Hi, my name is Trip Westy. Recently, I produced the television nature series, Maneater. Over the course of filming, our cameras witnessed unprecedented displays of evolution, strange mutations never before observed by the human eye. When I spoke to a prominent marine biologist, she claimed it was due to Port Clovis's extreme levels of radioactivity and industrial effluent. But I couldn't shake the feeling that she was merely trying to placate What did she really know? And why wasn't she telling me? Then, as if the stars had all aligned, a former Q-level security specialist sat down next to me. What he told me would haunt me for the better part of a year and lead me back to Port Clovis on a dangerous journey through dark secrets, government cover-ups, and a clandestine cabal of extraterrestrial elites single-mindedly determined to enforce their will on humankind. Come with me on a quest for the truth. Truth Quest.
To co?
Judging by the bull's behavior, she smells a new creature. If it threatens her apex status, a heated confrontation is inevitable.
Przepłynąć przez okręgi. Koło. Zaczynamy kolejną fabułę. <laughs> Tylko że niestety już chyba bez przerywników filmowych. Nie wiem, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, to misja i koniec by był. Bo nic innego już nie wiem.
The predator must act quickly, lest she lose the scent en route.
Drapieżnik musi działać szybko i aby nie stracił. Okej, czyli mam pływać ciągle.
The shark works the odor trail with a singular focus.
Dobra, jak najszybciej. Zanim się skończy mi czas.
Perhaps she's caught wind of Jormungandr, the earth-encircling sea serpent of Norse legend.
Ale ja jestem wolny, bo jestem ten kamieniasty.
What admirable hustle!
No nie powiedziałbym, że niesamowita szybkość, bo tak naprawdę ja jestem wolnym rekinem. Bo jestem kamieniasty i kurwa za ciężki jestem.
The creature has disappeared, probably whisked away by a government, lest we capture the beast on video.
Przeszukiwanie statku, zniszcz cel. Co, ten duży? Który mam zniszczyć statek? Ten duży, kurwa, ten? <laughs> Jakbym go utopił, to oboju. Aha, czyli ten, okej.
Going back to ancient times, extraterrestrials have demanded animal sacrifice.
Na pewno byłoby szybciej zabić żołnierzy niż statek rozwalać, nie?
But they are take it.
Cały, ale
Questers, whatever it is the shark caught scent, the secretive Black Ops unit conspicuously called PWO has captured it.
zniszcz boję komunikacyjną. Dobra.
It might be their nefarious plans.
Lecimy po boje.
Dobra, wyszukiwają mnie. To dla mnie to dobrze. A. Osiągnąłem kolejny poziom. Błąd komunikacji. Zniszcz wieżę, ukryć i przytrzymaj materiał wybuchowy lub wroga za pomocą lewym. Wyceluj w wieżę i strzel z ogona, naciskając prawy. Aha, czyli mogę też ludziom ten.
On this satellite suggests that it belongs to top military compound and perhaps the home base of the AWO troops.
Żebym jeszcze trafił, nie? Tu jest granat! Tu jest granat, ale... Bo ja mogę na spokojnie to tym człowiekiem też. Ale człowiekiem długo zajmie, nie? I jest problem. <gasps> Ja ginę! Czemu nic nie mówicie? Kurwa! Ja pierdzielę! <laughs> Nie wierzę! Jak ja przeżyłem! Dobra.
Unfortunately, I suspect there's more where that came from.
Zniszczone.
Mutagen technology is certainly heating up the evolutionary arms race.
Ja pierdzielę, prawie zginąłem, wy nic mi nie powiedzieliście, kurwa. <laughs> Ja jebie. Jak wy tak możecie robić? Oh.
You could chalk up 23 oil spills in the last 5 years to incompetence, sure. But I think you should open your minds to the idea that these were planned events.
Że zaplanowane wydarzenia, tak? No to jak zaczęliśmy chyba DLC, no to chyba można byłoby je ukończyć też, nie? Chyba że, no nie wiem.
Bo ta seria i chyba i tak już nie będzie miała sensu. Zaatakuj wyspę Siewek. Podróż do kompleksu na wyspie Siewek. O! Podróż w czasie. <laughs> Płyniemy.
This is the Plover Island Complex, commonly referred to as Site P. Whatever bizarre and dark depravity lurks within its bowels, we're about to find out.
Okej. O kurde, jak lagło. Okej. Wyspa Siewek. Dobra, zobaczmy dziennik. Znajdź grotę, ukończ wyspa, Siewek poluj, wyspa Siewek, ojeju. Zabij bossa z nagrodą wyspa Siewek. Oj, oj, oj. To wam powiem, że <clears throat> może być ciekawie. A. Ale...
Beneath his human mask, the insectoid helmsman gazes with dichoptic eyes, and with pincers gnashing, proclaims his ship.
Kurwa, co oni robią? To torpedy jakieś.
Truly, this is a decadent in its final stage of collapse.
To ich celownik, myślałem, że mój. Trochę mi zajmie, żeby... Nie trafiłem, no rele. Tak daleko wyjebałem. No nie no, to też. Dobra, nurkujemy. Jemy coś, bo naprawdę nie wytrzymam. Mamy foki, to samo. No to mamy te same ryby, co mieliśmy tam. Nic się nie zmieniło.
Behind us.
Ała! Prądują. Prądują. Ale by dali... Chuj tam! Przeżyjemy.
Here again appear the great galleons of the global conspiratorial elite.
No. Mam znaleźć grotę, ta? Kurwa, lagło! No. Dziękuję. Sorry, że się tak wydarłem. No. No i co? No, gdzie ta grota? No. Tam. Kurwa. Na mapie przecież nie mam, bo zaznaczone, bo ich nie odwidziałem. Nie odwiedzałem, no tak. Zapomniałem. No co? Wkrótce będzie kolejna <laughs> dalsza część z Wyspy Siewek. Bo zainteresowało mnie to szczerze, wam powiem.
The big fish seeks shelter as the NWO shock troops assemble.
32 poziom, no. Czyli co? W tym odcinku to by było na tyle. Nie wiem, czy to ostatni odcinek, czy nie. Czy będę dalej prowadził tą serię. Ale główna fabuła została przeze mnie ukończona. Ja byłem SwetR. Dzięki za oglądanie.